Wzięłam sobie szczeniaczka. I co teraz? I co teraz mam zrobić? Na te i na inne tematy odpowiem dzisiaj, żeby Wam trochę ułatwić decyzję, czy jednak powinniście wziąć tego szczeniaka, czy nie i z czym to się wiąże. To wszystko nie jest takie proste. Mamusia kocha. Mój robaczek. Odłożę cię. Nie będzie mamusia męczyć. Dzień dobry, witam Cię cieplutko na moim kanale. Mam nadzieję, że ponownie. Dziś odcinek będzie nieco inny niż moje wszystkie odcinki, ponieważ głównie skupiam się na tematyce jakichś tam makijaży. A teraz temat psa. Okej, tutaj widzowie YouTube'a pewnie mogą być troszeczkę zmieszani, no bo jak to? Przecież twój pies nie żyje, nic nie wspominałaś o żadnym psie, więc tu troszeczkę się odniosę do Instagrama, ponieważ tam pokazuję Mortiego, tam widzicie, że on chodzi na różne szkolenia, no i dostaję mnóstwo pytań odnośnie szczeniaka, odnośnie szkoleń, odnośnie wszystkiego, co jest związane z psami, a że jestem taką starą psiarą, no to pomyślałam, że chyba jednak dobrze będzie nagrać ten odcinek i już po prostu te wszystkie osoby, które mają jakieś pytania odnośnie szczeniaków, odnośnie psów, no to będę kierować do tego odcinka, żeby nie musieć tego wszystkiego powtarzać. Myślę, że dla wielu osób, które chcą mieć szczeniaka, mieć psa, szczególnie po raz pierwszy, wydaje mi się, że ten odcinek będzie bardzo pomocny. Po kolei wszystko. Wzięłam psa. Co teraz? Najgorsza sytuacja jest chyba wtedy, kiedy chce mieć się psa po raz pierwszy i niespecjalnie się miało okazję już tym zwierzęciem się opiekować, mieć z nim jakąś większą styczność, ale chcemy mieć tego psiaka, no i kurde, nie wyobrażamy sobie, jaki to jest koszt, jaka to jest odpowiedzialność. Często rodzice kupują dzieciom zwierzaki i później się dziwią, że na przykład te dzieci nie spełniają obowiązków, których jest bardzo dużo, nie oszukujmy się, przy zwierzęciu, bo ze zwierzęciem jest jak z dzieckiem. No ale czy dziecko może się opiekować dzieckiem? No to już polemizowałabym na ten temat, tak? Wydaje mi się, że dzieci są troszeczkę jednak nieodpowiedzialne, żeby zająć się tak mądrym i tak skomplikowanym zwierzęciem z tak dużym potencjałem, jakim jest właśnie pies. Jeżeli będziecie słuchali tuptanie, to to mój pies, który uaktywnił się akurat wtedy, kiedy nagrywam. Pierwsza rzecz, jaka przychodzi mi na myśl, to wszyscy ludzie, których coraz częściej widzę właśnie z buldogami francuskimi, z psami, które ludzie często biorą, ponieważ jest na nie moda, chcą mieć ciekawego innego psa i bardziej patrzą na swoje potrzeby, bardzo, bardzo egoistycznie podchodzą do kupna, adopcji jakiegoś zwierzęcia, niż na to, jak się ten pies będzie czuł, jakie on będzie miał życie, Ludzie nie zwracają uwagi na to, że promują zwierzęta, które są genetycznie uszkodzone. Przy wyborze psa polecam Wam dostosować go do swojego trybu życia i zwracać uwagę na to, żeby jednak, mimo że taki pies może Wam się podobać, to jednak patrzeć też na jego potrzeby, na jego zdrowie i na to, jakie on będzie miał życie, a nie na to, że na przykład podoba nam się pies, który ma całkiem spłaszczony pysk i oczy na boki, które bardzo często przy tych rasach na przykład tracą ten wzrok. Jeżeli na przykład lubimy jakiś aktywny tryb życia, no to bierzemy sobie wtedy rasy typu hart i tak dalej, które lubią biegać, lubią mieć tą aktywność fizyczną. Weźmiemy sobie jakiegoś spaniela, bigla, po prostu poczytać sobie o tych rasach, co by Wam odpowiadało, a nie, że na przykład starsi ludzie, bo też takich ludzi na szkoleniach widziałam i oddawali później te psy na przykład, starsi ludzie kupowali sobie psa, który był bardzo energiczny, no i później dochodzili do wniosku, że jednak to jest troszeczkę zły wybór. Tak samo często na spacerach widzę grube retrievery, które to są psy, które też muszą mieć dużo ruchu, a chodzą z ludźmi, którzy na przykład nie lubią wychodzić na spacery, siedzą w domu i biorą sobie takiego retrievera i on po prostu leży w tym domu i się pasie. No, wybierając zwierzę, nie można myśleć tylko i wyłącznie o sobie. Reasumując tą moją pierwszą radę, nie wybierajcie psa, broń Boże, naprawdę nie wybierajcie dlatego, że jest modny. Pies jest dodatkowym członkiem rodziny. Mogłabym go śmiało porównać do opieki nad dzieckiem. Jeżeli naprawdę nie chcemy mieć kłopotów z psem, jeżeli chcemy, żeby on się dobrze rozwijał, jeżeli chcemy, żeby on nie sprawiał nam problemów behawioralnych, no to trzeba ten czas, te pieniądze w niego włożyć. Coś, co polecam każdemu, kto chce mieć psa, czyli szkolenie. Nawet chociaż to jedno podstawowe szkolenie, szczególnie dla osób, którzy nie mieli styczności z psami. Ja Was proszę, idźcie na szkolenie z tym psem. Takie szkolenie to jest cena około 700 zł. Jeżeli na przykład macie szczeniaka, to bardzo polecam Wam iść, to się nazywa, przynajmniej u mnie tu w Krakowie, psie przedszkole. Tam, gdzie ja szkoliłam mojego psa z takich podstawowych rzeczy, zachowań i tak dalej, jak się człowiek i pies powinien zachowywać, jak ten psi język zrozumieć, to bardzo, bardzo mi pomogło w zrozumieniu tego psa, który na początku też wydawało mi się, że mogą z nim być problemy, jednak później bardzo, bardzo się <laughs> dogadaliśmy i nie żałuję, naprawdę nie żałuję, że wybrałam to szkolenie. Jeżeli nie macie pieniędzy na psa, nie miejcie psa. Naprawdę, ja wzięłam, zaadoptowałam mieszańca, ponieważ dla mnie nie ma to bardzo dużego znaczenia, czy pies jest rasowy, czy nie.
Nie jestem osobą, która ma jakiś tam swój ulubiony typ rasy. Lubię kilka ras psów, które wiem, że odpowiadałyby mojemu trybowi życia. Niektóre podobają mi się wizualnie, ale na przykład wiem, że nie będę z tym psem biegać albo jeździć na rowerze, więc to sobie takiego na przykład owczarka collie nie wezmę. Tak samo nigdy na przykład nie wzięłabym charta, bo to jest zbyt energiczny pies na mnie i na mój charakter. Koszty rasowego psa są bardzo, bardzo wysokie. Często na przykład na OLX-ie i na różnych tego typu stronach, gdzie są aukcje, można kupić psy z pseudohodowli, gdzie one mogą mieć albo poważne wady, albo po prostu umrzeć w trakcie, albo po tym, jak je kupimy. Także to należy brać pod uwagę. Jeżeli macie jakąś ukochaną rasę i chcecie za nią zapłacić, to wiąże się to z tym, że najlepiej iść do hodowli, która już od wielu lat hoduje te psy, tą rasę, którą chcecie wybrać, i zorientować się, gdzie w waszym mieście takie hodowle są. Najpierw sprawdzić te hodowle, umówić się na zobaczenie tego szczeniaka najpierw, nie kupować psa w ciemno. Kolejna rzecz, szczepionki. Nie wiem, skąd to się wzięło, że ludzie psów nie szczepią. Nie wiem, skąd to się wzięło, że ludzie nie mają świadomości tego, że zwierzęta mogą chorować na wiele, wiele chorób. Jeżeli się ich nie zaszczepi, są śmiertelne dla psa. Nie wiem, czy w Polsce jest jakaś moda na antyszczepionkowców w tym momencie, czy ludzie nie mają pojęcia, że pies jest takim samym stworzeniem jak człowiek. Bardzo ważna rzecz, jak idziecie do weterynarza, nie wiem, czy jest taka w ogóle opcja, żeby Wam nie powiedział, zawsze dostajecie rozpiskę albo poproście o rozpiskę szczepień, w które dni pies ma otrzymywać przez cały rok szczepienia. I te szczepienia się powtarza co rok, niektóre co ileś tam lat się ponawia. Nie są to nie wiadomo jakie koszty, ale trzeba też się na to przygotować, że każda szczepionka to jest wydatek w granicy 100 zł. No to jeszcze musimy sobie doliczyć do tego, że miesięcznie takie koszty psa wzrastają, bo musimy też kupić na początku cały zestaw dla psa, czyli tam szelki, smycz. Ma mnóstwo zabawek, które zaraz niszczy, zjada. Jeżeli to są tanie zabawki, to szybko się rozwalą, jeżeli to są drogie zabawki, to już są drogie i na przykład szarpak kosztuje 60 zł, więc trzeba się na to przygotować. Niektóre psy nie lubią się czymś bawić, niektóre psy są wybredne co do jedzenia, niektóre mają inne potrzeby. Wielu ludzi się bierze za gotowanie dla zwierząt samemu i na przykład nie wie, że powinno dodać pewne tłuszcze, minerały, witaminy, których w tym gotowanym jedzeniu nie ma. Tak jak się na wsi robi, że na przykład się daje resztki z obiadu, zupę, wodę, chleb. Pies nie może takich rzeczy jeść. I często się podaje właśnie psom, nie wiem, takie jakieś zupy, które są bardzo moczopędne, odwadniają zwierzęta, są słone, doprawiane właśnie przez ludzi pieprzem, solą, która szkodzi zwierzętom. Często jest w nich cebula, czosnek, które są toksyczne dla zwierząt i wiecie, ludzie popełniają wiele takich błędów, które jakby mogłoby się wydawać, że jakby często dzieci karmią słodyczami psa i pies wam na przykład po po jakiejś tam czekoladzie czy po czymś zdechnie albo się zatruje. Wracając do tematu. Utrzymanie psa jest drogie. Kolejna trzecia rada, jeżeli się weźmie szczeniaka, to świadomość tego, że szczeniaki bardzo niszczą rzeczy. Jeżeli na przykład macie w domu drogie rzeczy, czy lubicie, jeżeli coś jest czyste, nowe, czy whatever, musicie <laughs> mieć świadomość tego, że im większy pies, tym może coś bardziej zniszczyć i obgryźć. Wiadomo, psom szybko wyrastają zęby. Morti ma już 5 miesięcy, więc już mu wylatują pierwsze mleczaki. Co mogę Wam polecić, żeby psy nie gryzły, to jest na pewno regularna zabawa z nimi, opieka. Psom nie można też poświęcać uwagi 24 na dobę, żeby one wiedziały, że mają też ten swój czas dla siebie, ale warto im poświęcać dużo, dużo czasu na zabawę. No nie może być tak, że zostawimy na przykład psa samego na cały dzień, bo nawet jeżeli macie szczura w domu, to musicie się z nim bawić przynajmniej tą godzinę. Pies po prostu tego potrzebuje, bo jeżeli szczeniak nie może być znudzony, to tak jakby dziecko zostawić samemu sobie i ono by się miało sobą zająć. No to nie byłoby to dobre dla psychiki takiego dziecka. Tak samo psia psychika jest bardzo podobna. Tak więc co ja Wam polecę, żeby pies nie obgryzał mebli? Zabawa, zabawa z psem. Bieganie, szarpanie szarpaka to jest bardzo ważne, ale na przykład przy małych rasach średnich się sprawdzają poroża. I poroża jeleni i różnych zwierząt. One troszeczkę kosztują, ale kupicie to raz i będziecie mieć spokój. Bardzo Wam polecam. Wiem, że w Zooplusie, na internecie na pewno zamówicie w jakimś sklepie, gdzie jest spoko, duży asortyment. Ja zamawiam zawsze rzeczy, warto zamawiać, bo wychodzi po prostu taniej i macie super wybór. Jak wygląda właśnie takie poroże. Ja mu wybrałam takie płaskie z dostępem tutaj do tego środka, żeby mógł sobie to łatwo rozgryzać, żeby to zmiękło. Można też to zalewać na przykład gorącą wodą i wtedy to pachnie, jest miększe. No ale generalnie, no widzicie, ma takie poroże kilka miesięcy, no i ono jest praktycznie prawie nietknięte, a i tak to codziennie lubi gryźć. I mu się to nie znudziło, w stanie tego pogryźć, a jednak ma tą satysfakcję, dziąsła go swędzą, zęby mu rosną, więc może sobie taką kość pogryźć. No ono jest spoko, bo po prostu nie wylatują z niego żadne, wiecie, takie kawałki, które by mogły psa pokaleczyć albo mu tam uszkodzić przewód pokarmowy. Kolejną rzeczą, którą Wam polecę do gryzienia dla psów, to jest patyk albo korzeń kawowca. Nie odłamuje się tak jak drewno czy patyki, tego typu rzeczy. Co jeszcze, żeby pies nie obgryzał mebli? Na pewno przeróżne zabawki, piłki, takie materiałowe też są fajne, bo pies przy okazji może je gryźć, łatwo chwyta je w zęby. Piłki, które na przykład zmieniają kąt odbicia, nigdy nie wiadomo, w jaką stronę polecą. Mój na przykład lubi, jak coś brzęczy, też wybieram mu takie zabawki, które łatwo mu jest chwycić, małe, specjalnie przystosowane do niego, już przyleciał do mnie.
Zabawki typu coś piszczącego. Początkowo małe psy mogą się bać takich odgłosów, więc lepiej, żeby te zabawki na początku przynajmniej nie wydawały takich groźnych i strasznych dźwięków. Tylko patrz, jaki on jest słodki. Na pewno pluszaki. Na początku, jeżeli one będą miały jakieś tu, wiecie, uszy i tak dalej, ja już mu tego nie daję, bo on by to zniszczył w <laughs> jeden dzień, ale początkowo małe psy mogą się bawić jakimiś takimi, wiecie, ładnymi, ciekawymi zabawkami. Potem to najlepiej jest jakieś twarde miśki, pluszaki takie, których się nie da rozszarpać, bo psy uwielbiają, wiecie, skubać takie małe włoski, ogonki odgryzać, tutaj połykać to wszystko. Jak jakiś sznurek odejdzie, to fajnie jest rozpruć brzuszek i powyciągać, pozjadać watę, bo mój pies na przykład nie robił czegoś takiego, że on to niszczył i zostawiał, tylko niszczył i przy okazji wszystko zjadał, więc ja nawet nie wiedziałam, że coś było zniszczone, bo to już było w jego brzuchu. Kolejna bardzo, bardzo ważna rzecz, różne szarpaki tego typu, z uchwytem, bez uchwytów, w różnych kształtach, różnie wiązane, różne kolory. Na początku się troszeczkę bałam, że może psu się nie spodobają jakieś zabawki, że kupię, wiecie, wydam pieniądze, a on się nie będzie tym bawił. Jednak to szybko się rozeszło, bo <laughs> wyszło na to, że on po prostu wszystko, co mu kupię, to się tym bawił. Ale są też rasy psów, które są po prostu wybredne. Teraz jeszcze kolejne fajne rzeczy, żeby na przykład psa zrelaksować, wyciszyć, uspokoić, kiedy on się na przykład chcemy, żeby ochłonął, no to możemy mu rzucać, wiadomo, tam przysmaki do trawy, żeby on wąchał, ale jeżeli na przykład jesteśmy w domu i chcemy to zrobić, żeby pies się uspokajał, na przykład jest nerwowy w jakichś sytuacjach, to fajne są maty węchowe, albo tu mam akurat taką kulkę węchową ze sklepu Hał Miał. I to jest po prostu najzwyklejszy polar, który jest związany, a maty są robione w taki sposób, można sobie je zrobić samemu, że przywiązujemy przez wycieraczkę taką plastikową, wiecie, z tymi kółkami polar i z tego powstaje właśnie mata węchowa, do której chowamy psu różne przysmaki. No i on ma za zadanie wąchać, wyszukiwać i wyjadać to i wtedy on się wycisza i to też zaspokaja tą jego potrzebę węszenia. Ja zamówiłam ostatnio na AliExpress taką matę, która ma tutaj z tyłu przyssawki bardzo dużo, można ją przykleić na ścianę albo na podłogę. I tutaj możemy na przykład rozsmarować sobie masło, trochę masła lub masła orzechowego, czy nawet mokrą karmę dla psa jako posiłek. Widzę, że mu to bardzo dużą przyjemność sprawia, mruży oczy, dużo czasu poświęca tej macie, więc jeżeli nie chce, żeby przeszkadzał, czy jeżeli chce, żeby się wyciszył, to daję mu właśnie taką matę do lizania. Też w ten sposób możecie psu podawać posiłek, jeżeli pies na przykład jest chytry, bardzo szybko je, no to taka mata. Kolejna rzecz to jest to, że pies, szczeniak, załatwia się gdzie popadnie. Psa jest bardzo łatwo, przynajmniej moim zdaniem, nauczyć czystości. Psy też są z natury dosyć czystymi zwierzętami, które wiedzą, że nie załatwiają się tam, gdzie śpią, tylko w miejscach, które nie są przez nie za często odwiedzane, na przykład wasza łazienka, albo pokój waszego brata, albo pracownia waszego taty, czy męża, czy kogokolwiek. Gdzieś, gdzie nie wchodzą, one sobie tam znajdą miejsce, żeby się załatwić. Dlatego jeżeli uczymy psa, szczeniaczka, załatwiać się, to najpierw na matę i nie słuchajcie nikogo, kto plecie głupoty, że jeżeli uczysz psa w domu się załatwiać, to on się w życiu nie nauczy później załatwiać na zewnątrz. Taka jest kolej rzeczy. Najpierw psa uczymy na matę się załatwiać, a potem zmieniamy to na załatwianie się na dworze w ten sposób, że po każdym posiłku wychodzimy z psem od razu na dwór. Po tym jak szczeniak się obudzi, po tym jak szczeniak zje, musimy wyjść na dwór, bo wtedy od razu się będzie załatwiał i po prostu pies się przyzwyczaja do tego, że robi się to na zewnątrz, a nie w domu. Początkowo trzeba będzie wychodzić z nim bardzo dużo razy. Potem te wyjścia można zmniejszyć, ponieważ szczeniaki mają mały pęcherz, nie umieją trzymać moczu, nie umieją trzymać swoich potrzeb, dlatego załatwiają się bardzo często. No i nie ma wyjścia, musimy uczyć je na tą matę. Kolejna bardzo ważna rzecz. Psa powinno się uczyć jedynie nagradzając go. On wtedy się najlepiej uczy, najbardziej rozumie. Nie uczymy psa karząc go, krzycząc, mówiąc do niego jakieś zawiłe treści typu nie, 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 nie wolno piesku, ty nie możesz tak robić. Nie mówimy do niego jak do dziecka. W ogóle nie mówimy do psa, jakby on nie rozumie, jeżeli my będziemy do niego rozmawiać. Pies musi jasno, wyraźnie usłyszeć polecenie. Jeżeli mamy psa czegokolwiek nauczyć, to prostymi poleceniami, nagrodami, jeżeli coś zrobi dobrze i od razu musimy go nagradzać. Mamy na to 3 sekundy, jeżeli będziemy z tym zwlekać i na przykład pies się załatwi i my wrócimy do domu i będzie, nie wiem, nasikane na łóżko, to na bank pies nie będzie wiedział, o co nam chodzi, jeżeli będziemy chcieli go za to ukarać. Nawet jest to udowodnione naukowo, że nawet ludzie lepiej się uczą poprzez nagrody niż kary. Naprawdę Morti jest małym burkiem, a uczy się dosłownie w jeden dzień jednego polecenia, także psy potrafią naprawdę zapamiętać wiele, wiele słów, mają niesamowity potencjał i nieważne, czy pies jest mały, czy jest duży i jaka to rasa, każdy pies ma w sobie potencjał i jeżeli szkolimy go i poświęcamy mu czas i pies wie, że może nam ufać, to naprawdę taka przyjaźń może być naprawdę bardzo owocna. Kolejna sprawa, czy warto kupować psa, czy adoptować. Ja się tutaj nie będę wypowiadała, bo uważam, że to jest indywidualna sprawa. Warto się po prostu nad tym zastanowić, czy faktycznie Wam zależy na tym, żeby pies był rasowy, bo najczęściej rasowe psy się bierze po prostu, jeżeli chcecie brać udział w wystawach. Mi się podobają wszystkie pieski, ja kocham wszystkie pieski, więc czy to by był pitbull i miałabym go wziąć i bym go wzięła, to bym go bardzo kochała, czy to by był jakiś jamniczek, czy kundelek, czy jakikolwiek inny pies, to no nie ma to dla mnie po prostu różnicy. Każdy pies jest fajny, naprawdę każdy.
Dlatego wzięłam kundelka, bo też mi się podobał, też był fajny. No. A każdy pies kocha i myśli tak samo jak ten rasowy, ten duży i każdy ma takie same potrzeby. I jeszcze jedna dosyć ważna rzecz, o której wiele osób nie wie. I każdy weterynarz Wam to powie. Nie wychodzimy z psem na spacer, dopóki nie ma wszystkich szczepień, ponieważ on się może na tych spacerach po prostu zarazić na chorobę, która może być śmiertelna na przykład. Że jeżeli bierzemy pieska, to nie pierwsze lepsze wyjście to na spacerek gdzieś do parku, żeby się poznawał z innymi psami i tak dalej, to po czasie, po iluś tam miesiącach dopiero można wyjść z psem, kiedy wszystkie szczepienia będą ukończone, a one trochę trwają, a potem po każdym szczepieniu obowiązuje psa kwarantanna poszczepienna, więc nie wychodzimy w tamtym okresie, nie mogą się psy spotykać, ale też bardzo ważna jest socjalizacja. Więc z jednej strony nie możemy z psem wychodzić, ale z drugiej musimy go socjalizować, no i pamiętać, żeby on widział różne psy, różne koty, żeby się z nimi spotkał, różnych ludzi, więc jeżeli nie mamy możliwości, czy nie mamy jakichś znajomych, którzy mają zwierzęta, no to też jest to troszeczkę problem. To jest ważne, żeby pies poznał osoby w różnym wieku, różnie wyglądające, żeby na przykład się później nie bał ludzi z siatką, tak jak mój troszeczkę się boi właśnie siatki z jakiegoś powodu teraz, folii, jak ktoś idzie z zakupami szczeka, więc trzeba przypilnować, żeby pies poznał w tych najwcześniejszych miesiącach życia wszystko. Musimy mu pokazać naprawdę, naprawdę wszystko, bo później przez taką złą socjalizację psy mają różne fobie i różne rzeczy się boją, co później na przykład prowadzi do agresji. Na przykład nie lubią innych psów, albo boją się dużych ras, czy boją się starszych osób, albo nie lubią małych dzieci. Bardzo, bardzo ważny aspekt, którego nie należy pominąć i naprawdę trzeba mieć w tej początkowej fazie wzrostu psa bardzo dużo czasu na niego. To jest bardzo ważne. Można psu na przykład zapoznawać go z różnymi dźwiękami poprzez puszczanie mu czegoś z komputera, puszczanie telewizji, muzyki, żeby on się do wszystkiego przyzwyczaił, do różnych dźwięków, zabieranie go tam, gdzie są rowery, tramwaje, żeby nauczył się jeździć samochodem. To jest bardzo ważne, bo później na przykład bierzemy psa do samochodu i ujada w niebogłosy, a mój pies za każdym razem, jak jedziemy samochodem, uwielbia spać, bo go lula po prostu samochód i uwielbia przejażdżki samochodem, żeby uczył się na smyczy ładnie chodzić, żeby wam pies nie ciągnął, nie szczekał na inne psy. No, jeżeli nie nauczymy wszystkiego psa w tym okresie dojrzewania, no to jeżeli ten pies ma na przykład już rok, trochę więcej, może być z tym bardzo ciężko, może to być problematyczne. Dlatego polecam szkolenia, Szczególnie te takie dla szczeniaków, bo wtedy uczymy się tych podstaw, jak na przykład pies ma się bawić, odczytujemy jego mowę ciała, rozumiemy, co on nam pokazuje i czego od nas chce i co my jako właściciele powinniśmy mu dać i wiedzieć o tym. I nie rozumiem na przykład, czemu ludzie wydają pieniądze na rasowego psa, a na przykład nie szkolą go albo nie szczepią. Może na koniec posłuchajmy o tym, czego nie rozumiem. Bardzo denerwuje mnie, kiedy na przykład ludzie stwierdzają, że zwierzak jest po to, żeby był maskotką, był pupilkiem, leżał i robił co chciał. Niech sobie pies robi co chce, a potem włazi na głowę i nie można tego psa za Chiny ludowe ujarzmić. I potem taki pies jest tylko i wyłącznie problemem i ludzie się takiego problemu lubią pozbyć. To nie pies nas uczy, jak mamy żyć, tylko my mamy nauczyć psa, jak on ma żyć z nami ludźmi w tym naszym stadzie, w naszym świecie. Nie może być na odwrót, bo naprawdę taki pies, który jest niewychowany, jeszcze może z małymi rasami nie będzie jakiegoś wielkiego problemu, ale jeżeli ma się dużego, niewychowanego psa. Ostatnio obszczekał nas na spacerze, słuchaj, owczarek niemiecki. I ja idę sobie z psem, który ma 13 cm wzrostu i z japą na smyczy bez kagańca owczarek niemiecki dosłownie kilka metrów od nas. No i co? Człowiek ma kupę w gaciach, tak? Bo nie wiadomo, czy ten pies zaraz się tej kobiecie nie wyślizgnie, nie wyrwie i na przykład nie rozszarpie czaszki mojego psa, który jest po prostu wielkości jego, <laughs> połowy jego nogi. Mój pies, wiadomo, też w takich sytuacjach się stresuje, denerwuje, uczy się, że taki pies jest niebezpieczny, trzeba się go bać, trzeba na niego agresywnie reagować, trzeba na niego też naszczekać. I to mnie na przykład też wkurza w ludziach, że mają dużego psa i on jest niewychowany, kupują takiego owczarka, płacą za niego, a nie zapłacą tych kurde 700 zł naprawdę, żeby ten pies komuś krzywdy nie zrobił albo żeby po prostu nie sprawił problemów. Mam nadzieję, że już odpowiedziałam na te najważniejsze pytania. Jeżeli nie, jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie zrobię część drugą, w której odpowiem na resztę Waszych pytań, bo nie wiem, co Was interesuje. Także pytajcie w komentarzu. Ja Wam bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwonek, jeżeli jesteście tutaj nowi na kanale. No i zapraszam Was na mojego Instagrama, TikToka, lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!
Mortimisiu, co ty ma piesek?